Jeżeli trafił do kawalerii, a do szkoły grudziądzkiej, szczególnie do szkoły grudziądzkiej, i broń Boże, żeby on powiedział, że umie jeździć konno. To już do końca służby miał przerąbane i naprawdę, naprawdę miał, miał kiepsko. Dlaczego, proszę Państwa? Wiadomo, że w dworach w tamtym okresie jeżdżono konno, wszyscy jeździli konno. Koń był głównie zwierzęciem pociągowym i zwierzęciem służącym do przemieszczania się. Natomiast czym innym jest jazda w domu, chcąc przemieścić się z punktu A do punktu B, a czym innym jest służba w armii. I proszę Państwa, chodziło o to, żeby wszyscy jeździli dokładnie tak samo. Wszyscy mają jeździć tak samo. Dlaczego? Dlatego, że to powoduje i daje całą siłę formacji, całą siłę jednostki. Najgorzej, jeżeli by każdy przyniósł swoje nawyki z domu i zaczęliby wszyscy jeździć, to wtedy nic by z tego nie wyszło. A jeżeli chcecie Państwo zobaczyć troszeczkę więcej z kawalerii, z tego co robiła kawaleria, to zapraszamy jak zwykle na zawody do Ostrołęki, które w tym roku odbyły się chyba bodajże w maju, jeżeli pamięć mnie nie zawodzi, i zawsze one odbywają się koło mostu w Ostrołęce i tam są zawody dwudniowe, pełne zawody militari, te, które pokazują dużo, dużo pełniej wyszkolenie polskiej kawalerii i to, co kawalerzysta powinien wiedzieć. I tutaj zaraz mogłoby dojść do pocałowania na przeszkodzie. A tutaj, proszę Państwa, z boku macie e, pana Koska, Kosek Team, jak widać na koszulkach. Zupełnie troszeczkę inny styl jazdy, może nie zupełnie inny, dlatego że e, polska kawaleria i sport było rzeczą najważniejszą i sport się wziął głównie z wojska, a to jest już sport, tu już jest zupełnie troszkę inny, inny strój, inne siodło, inny rząd. Człowiek, który wygrał nawet zawody nasze w Ostrołęce, startuje również na różnych zawodach military i dodam jeszcze prywatnie, e, być może jak Państwo się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie go w niektórych produkcjach filmowych, bo jest członkiem grupy kaskaderskiej, która systematycznie, systematycznie uczestniczy w nagraniach, nagraniach filmowych, a koń, którego dosiada, to jest koń Merlin po ogerze. I właśnie mi wypadło z głowy po jakim.
Contenderson, dokładnie tak. Contenderson, Contenderson to jest syn słynnego Contendera. Contender to jest koń, który startował Puchar Narodów, Puchar Świata i Olimpiadę. A synem Contendera był Contenderson, a synem Contendersona jest właśnie ten, którego koń, którego tutaj widzicie, koń Merlin, o dużym potencjale. I przed nami właśnie, tak jak mówiłem, prezydent Edward Kowalski na swoim srokaczu. O, poszedł z czterech nóg, wysoko w górę, ale jak widzicie, powiem tylko tyle, że jest to już emeryt, ale jak wszyscy widzimy, trzymający się naprawdę, naprawdę doskonale. Także wielkie brawa. I troszkę pociągnął zadami, przytrzymanie. I teraz mamy tak, Kosek Team. Przepraszam, nie, przepra- nie przedstawię jeźdźca, bo nie znam. Anita, nazwisko Grabowska. Już mi podpowiedziano. Dobrze, Anita Grabowska, Kosek Team. Z tego co wiem, to państwa chyba krajan, tutaj blisko posiadający swoją stajnię, zajmujący się końmi od wielu, wielu, wielu lat, szczególnie końmi sportowymi i sportem jeździeckim. Ach, wciągnął trochę w przeszkodę, ale o, tak jak powiedziałem Państwu, żeby uważać i nie stać na torze jazdy konia, bo można, bo można, można gdzieś tam się znaleźć pod kopytami, zawsze lepiej być troszkę do tyłu. Jak widać, konik nie jest też łatwy do jazdy, bo ciągnie, próbuje wciągać w przeszkody. Trzeba cały czas go bawić się z nim półparadami, półparadami, żeby go troszeczkę ustawić. I teraz właśnie widzimy to tak zwane przytrzymanie jedno, drugie. Koń, który prze do przodu, prze na wędzidło, trochę wciąga, ale widać, że jeździec poradził sobie z koniem. I proszę Państwa, Kosek Team, pan Janusz Kosek.
Doświadczony, proszę Państwa, już jeździec od wielu lat, startujących w różnego rodzaju imprezach i ogólnopolskich jeździeckich, i regionalnych. Z tego co wiem, człowiek, który wychował się z końmi od wielu, wielu lat i w kilku państwowych stadninach też, też jeszcze kiedy to było możliwe, zaliczył ich parę i tam, i tam chyba z tego co ja wiem, rozpoczął gdzieś swoją przygodę z końmi. I zobaczymy, jak, jak będzie, jak, jak pójdzie Wojtkowi. Znam tego konia, koń też jest często dosyć kapryśny, ale naprawdę koń, który potrafi skakać. I tutaj mamy praktycznie west, slide stop, ale proszę zobaczyć, że zostało to wysiedziane. Myślę, że wielu z nas jakby tak sobie posiedziało, to mogłoby zaliczyć salto. I Vega, proszę Państwa, to jest koń. To nie jest łatwy koń do prowadzenia. Wiem, znam tego konia od wielu, wielu lat. To nie jest łatwy koń do jeżdżenia. Ale wielkie brawa, proszę Państwa, za ambicje dla jeźdźca, bo podejmuje i stara się. Team.
Ładnie, brawo.
Parkour też jest pokonowany. Nie wiem, nie wiem, nie znam, ale wydaje mi się, że chyba osoba, która startuje troszkę w zawodach, troszkę jeździ.
Miękko, miękko, miękko.
Ach! I tutaj koń skoczył w tak zwanej trzeciej nogi. Brawa dla zawodnika.